Cena meczu, typowy mecz walki, nie za dużo tych sytuacji było ze strony Iwonki. Mieliśmy przewagę w grze. Sytuacji, których stworzyliśmy, też nie było za wiele, ale strzeliliśmy dwie bramki, w momencie, w którym sędzia pokazał spalonego. Boli to na pewno, że grając w przewadze robimy rzut karny dla przeciwnika, przegrywamy 1-0, musimy gonić wynik. Szczęście się udało i chwała chłopcom za to, że do końca walczyli, do końca pracowali na wynik. Szkoda, bo nie obrażając przeciwnika, ale powinniśmy tu wywieźć stąd 3 punkty. Niestety się nie udało, walczymy dalej. Dla nas każdy punkt jest ważny, z perspektywy gdzieś tam tabeli jeden punkt na wyjeździe jest bardzo ważny.
Z przebiegu meczu uważam, że remis chyba zasłużony tak naprawdę. Można się było tego spodziewać, że Dukla dłużej przy piłce się będzie utrzymywać i tak rzeczywiście było, ale wydaje mi się, że tu my bardziej konkretni byliśmy przy bramce przeciwnika. Fakt, przeciwnik chyba strzelił bramkę, ale ze spalonego. Myśmy tych sytuacji mieli więcej, szczególnie tutaj na lewej stronie Tymek Kochanik fajnie szarpał, fajnie wchodził w pole karne przeciwnika. Fajnie wyglądał Jarek Keller, który wrócił nam pomóc. Bardzo dobrze zagraliśmy, uważam, w obronie. Tak jak mówię, przeciwnik tych sytuacji za wiele nie stworzył. Cieszy to, że wchodzą młode chłopaki praktycznie. 2002 rocznik, jeden, drugi dzisiaj debiut i zagrali naprawdę jakby grali w tej lidze już kilka lat, także nic tylko się cieszyć. Pewnie jakiś niedosyt jest, bo poprowadziliśmy, nie dotrzymaliśmy tego zwycięstwa, szkoda troszkę, ale z drugiej strony jednak szanujemy ten punkt, bo z dobrą drużyną zdobyliśmy. Mamy 2 punkty, mamy 4 punkty po dwóch meczach, średnia 2 punkty na mecz, także jak taką średnią utrzymamy, to się utrzymamy. Jeszcze raz dziękuję chłopakom i gratuluję im postawy, bo naprawdę każdy tyle zdrowia, co dzisiaj zostawił, to życzyłbym sobie, żeby zawsze tak było. Dziękuję.